Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Nawigacji w Świecie Logistyki. Dzisiaj sobie powiemy o tym, a właściwie ja Wam o tym opowiem, żona mnie cały czas poprawia, że prawidłowo powinienem mówić, że ja mówię do Was, a nie rozmawiamy, ponieważ nie ma tu interakcji, więc opowiem Wam o tym, jak nie marnować talentów i do tego tematu zainspirowało mnie kilka rzeczy. Po pierwsze różne dyskusje na TikToku, na YouTubie, na LinkedInie, które prowadziłem z różnymi ludźmi, młodszymi, starszymi. Niektórzy zastanawiali się, w jaki sposób wybrnąć z impasu we własnej firmie, jak się rozwinąć. Mieli jakieś tam pytania, inni się pytali o to, czy robić certyfikaty, czy robić szkoły. Jeszcze inni narzekali na to, że pracodawcy hamują ich rozwój. Więc powiemy sobie w dzisiejszym odcinku, jak dbać o te talenty, żeby one z naszej organizacji nie odeszły, dlatego że w oczywisty sposób my na tym tracimy, ponieważ wyszkolenie na wysokim poziomie wykwalifikowanego pracownika trwa czasami lata. I powiem sobie tu zarówno o stanowiskach robotniczych, o stanowiskach operatora, jak i o stanowiskach kierowniczych czy dyrektorskich. Także nie przeciągając, zapraszam do YouTube'a, do podcastów i zaczynamy. To jest podcast Nawigacja w świecie logistyki. Podcast skierowany do kierowników magazynów, dyrektorów logistyki, menadżerów operacyjnych, prezesów oraz właścicieli firm. To podcast dla każdego, kto szuka dobrych rozwiązań dla swojej logistyki. Zapraszam serdecznie do słuchania. Piotr Susz. No dobrze, moi drodzy, zaczniemy sobie tradycyjnie od dołu do góry, czyli najpierw porozmawiamy sobie o magazynierach, kiedy możemy powiedzieć o tym, że ktoś rokuje, w jaki sposób my powinniśmy postrzegać osoby na stanowiskach, powiedzmy, robotniczych, mówiąc w takim dużym cudzysłowie. Dzisiaj się zacierają te granice, już nie ma de facto podziału na robotników i inteligencję, ale możemy sobie powiedzieć, że część pracowników, która wykonuje prace fizyczne, pracuje na stanowiskach robotniczych. To są magazynierzy, jacyś operatorzy wózków, no ale dla mnie też stanowiskiem niewiele się od tego różniącym jest, nie wiem, jakiś referent do spraw dokumentacji, który więcej parzy kawy i chodzi między pokojami i coś nosi, niż de facto wykonuje samodzielnej pracy. I tutaj od razu możemy sobie zrobić taką, a jakże, dygresję i skręcić w bok, bo też mieliśmy jakąś dyskusję taką na LinkedInie a propos tego, czy na magazynach pracownicy, którzy pracują w biurach, postrzegają pracowników z magazynu jako gorszych, czy nie. Otóż postrzegają. Tam jeden kolega pisał, że u niego w organizacji tak nie jest i tutaj on sobie oczywiście tego nie wyobraża i że tak raczej magazyny nie funkcjonują. Ja się tutaj pozwoliłem sobie się nie zgodzić i tutaj chciałbym wyjaśnić, mając mikrofon i kamerę. Dlaczego? Ponieważ tak też, tak też napisałem we wpisie, że to jest u tego kolegi klątwa wiedzy. Jeżeli my dobrze jesteśmy w stanie organizować magazyn i prawidłowo balansować te układy, czy też jakby stopień zależności, ale też komunikacji, podejścia pomiędzy pracownikami biurowymi i magazynowymi, i my, zwłaszcza kiedy pracujemy w takiej firmie długo, albo jeżeli my mamy doświadczenie, my potrafimy taką organizację zbudować, to niestety, ale dopada nas klątwa wiedzy, czyli nam się wydaje, że świat jest tak zbudowany i teraz to nie jest żaden zarzut do tej osoby, z którą rozmawiałem, raczej to dobrze o niej świadczy, ale wcale to tak nie świadczy o rynku. Rynek i ta rzeczywistość na rynku logistycznym jednak wygląda dużo częściej tak, że osoby w biurach mają się za nieco lepsze, a czasami dużo lepsze od tych na magazynie. <laughs> Oczywiście jest to nieuzasadnione. Ja już się w którymś odcinku śmiałem, że często nie ma to odzwierciedlenia w zarobkach, nie ma to odzwierciedlenia w wykształceniu ani w kompetencjach, natomiast no, taki jakiś dziwny podział na zasadzie, kiedy siedzę przy biurku, a kiedy siedzę na wózku, niestety jeszcze czasami funkcjonuje. Ja nad tym ubolewam, oczywiście ja zachęcam do tego, żeby te doły zasypywać, żeby osoby, które pracują na stanowiskach powiedzmy administracyjnych, zaczynały, czy też przechodziły, tak jak jest w niektórych organizacjach, po szczeblach, czyli żeby wchodziły na magazyn, żeby dotknęły floru, dotknęły towaru, żeby się zapoznały ze specyfiką, żeby nie były zupełnie oderwane od rzeczywistości. Z drugiej strony zachęcałbym też magazyn, żeby nie skreślał i nie wrzucał do jednego worka każdą osobę, która siedzi za szklanymi czy, czy półszklanymi drzwiami, że to jest jakiś snob, że wysoko nosi brodę i na pewno traktuje ich z góry. Niestety, no, miałem też takich klientów, znam takie firmy, gdzie nie polega w tym, nie, nie polega, tylko przepraszam, nie pomaga w tym starszy management, który sam w pewien sposób te rowy kopie, dzieląc tak jakby te dwa różne obszary na lepszych i gorszych, poprzez na przykład inny system benefitów, inny system, nie wiem, wynagradzania, premiowania, urlopów, bonusów i tak dalej. To jest problematyczne i też ja zachęcam, żeby od czegoś takiego odchodzić. Albo wprowadzamy równe zasady dla wszystkich, albo wszystkim pewne rzeczy odejmujemy. Nie może być takich nierówności, bo to prowadzi do niesnasek. Ale dobra, skręciliśmy sobie, <laughs> wracajmy do naszego, do naszego tematu jakby głównego, czyli co z tymi talentami w magazynie, jak się im przyglądać, jak je wyłowić i kiedy, kiedy możemy rzeczywiście mieć problem z tym, że oni będą od nas odchodzić. Pierwsza rzecz jest taka, że powinniśmy zacząć słuchać i ludziom niestety często tego brakuje. I słuchać to dla mnie oznacza, że nie tylko pozwolimy komuś coś powiedzieć, po czym jakby coś obiecamy, czego nie dotrzymamy albo puścimy mimo uszu, tylko słuchać, wnioskować, wchodzić w jakąś interakcję, w jakikolwiek sposób reagować, byleby to była reakcja jakaś spójna, powtarzalna na podobne problemy, żeby ta odpowiedź była powtarzalna do momentu, kiedy się nie zmieni nasza optyka albo nie zmieni się organizacja, albo nie zmienią się okoliczności, co oznacza, że jeżeli jedna osoba do nas przychodzi, że chciałaby, no nie wiem, na przykład się czegoś nauczyć, czy mieć jakieś szkolenie, my go odsyłamy z kwitkiem, na drugi dzień czy na trzeci przychodzi inna osoba, de facto nic się nie zmieniło i my się zgadzamy, pokazując pewne swoje preferencje dotyczące poszczególnych osób. I tutaj musimy sobie zrobić gwiazdkę. Jest pewien wyjątek od tej reguły, kiedy pracujemy na systemie macierzowym, w którym uzyskiwanie, ja kiedyś o nim robiłem osobny odcinek, ale tu się do niego odniosę, kiedy uzasadniamy podnoszenie kompetencji pewnymi, po pierwsze, cechami, które, predyspozycjami, które ma pracownik, a drugie, są one pewnym rodzajem nagrody za zaangażowanie. Czyli jeżeli my mamy jedno lub dwa stanowiska, które umożliwiają awans poziomy, czy też być może nawet awans pionowy, oczywiście nie możemy awansować całego zespołu, być może do takiego stanowiska, do takiego szkolenia robi się kolejka, ponieważ jest atrakcyjne ze względu na to, że po pierwsze ciekawość to jest zmiana miejsca pracy, po drugie czasami inne narzędzia, może mniej pracy operacyjnej, więcej pracy administracyjnej, wynagrodzenie, no też jakiś taki prestiż powiedzmy większy, więc możemy mieć kilka osób na to stanowisko. I teraz, jeżeli stosujemy system macierzowy, który tak często znowu przejrzyście, jasno, klarownie nie jest stosowany, to wtedy miałoby to sens. Natomiast dalej komunikat musi być spójny i musi być skierowany do osoby, która powiedzmy przyszła pierwsza, ale nie jest w tej naszej czołówce, czyli ani się nie angażuje, ani się nie wywiązuje na sto procent ze swoich obowiązków, mamy jakieś zastrzeżenia co do jej zachowania, to my musimy powiedzieć, słuchaj, my dopiero na przykład ogłosiliśmy na ten wakat, nie wiem, konkurs, zapotrzebowanie, dopiero rozpoczynamy dialog z wszystkimi pracownikami, będziemy szukać, ale musisz wiedzieć, że pierwszy w kolejce nie jesteś, tak? Kiedy ja cię prosiłem, zrób to, czy zrób w taki sposób albo w inny, zmień jakieś podejście, zmień coś, to ty puszczałeś to mimo uszu, więc teraz, kiedy jest możliwość podniesienia tych kompetencji, są inne osoby, które się bardziej starały. To jest taki wyjątek. Natomiast jeżeli się nie opieramy o macierze, a umówmy się, większość firm się o macierze nie opiera, no to my nie możemy w ten sposób podchodzić, że jednym dajemy, drugim nie, ze względu na to, jaką nogą wstaliśmy, czy mamy jakieś indywidualne sympatie czy antypatie. Więc pierwsza rzecz to jest słuchanie. Tutaj podałem przykład szkoleń, ale tak samo słuchamy o problemach związanych z takim, powiedzmy, życiem codziennym magazynu. To znaczy, jeżeli pracownicy do nas przychodzą i notorycznie nam mówią, że nie wiem, w miejscu, w którym pracują, drzwi są dziurawe, im wieje i co chwilę są chorzy, albo że im pada na głowę, albo że nie mają jakichś podstawowych przyborów pracy, to słuchamy. Jeżeli nam mówią, że jest jakaś osoba, która w sposób istotny utrudnia im realizowanie prac poprzez swoje zachowanie, brak współpracy i tak dalej, słuchamy, od razu musimy reagować. To są te rzeczy, które przychodzą do nas same. Ta najłatwiejsza część, czyli pracownicy zawsze, dopóki nie stracą wiary w to, że ich bezpośredni przełożony ich wysłucha, będą przychodzić do nas sami, będą nam dawać wskazówki, w jaki sposób co moglibyśmy poprawić. Tylko my nie możemy być na to głusi. To jest pierwsza rzecz. Dalej, co my możemy zrobić jako taki przełożony tych osób operacyjnych? My powinniśmy, czy mamy wprowadzony taki system macierzowy, czy nie, prowadzić dla siebie notatki i obserwacje, w których te osoby klasyfikujemy w pewien sposób. Czyli my powinniśmy wiedzieć, kto jest naszym dzisiejszym liderem, obojętnie czy to jest lider, e, który ma wpisane stanowisko lidera, czy brygadzisty, czy to jest osoba z potencjałem na lidera. My musimy wiedzieć i musimy mieć tych ludzi gotowych. I teraz co my z takimi osobami możemy zrobić? Możemy ich próbować w różnych pomniejszych projektach. Jeżeli my na przykład w takiej codziennej pracy magazynu mamy podzielony nasz magazyn na kilka stref czy kilka sekcji, plus kilka zmian, na których są brygadziści, to pierwszą taką możliwością, kiedy możemy sprawdzić takie kompetencje miękkie i też charyzmę takiego pracownika i samodzielność do pracy, to są oczywiście zastępstwa, czyli jeżeli nam się nałożą urlopy, czy do urlopów dojdą na przykład jakieś zwolnienia chorobowe, my musimy kogoś na zmianie mieć, możemy takie osoby testować. Drugim takim miejscem, w którym możemy to testować, są projekty, czyli na przykład jeżeli naszą pracą zwykłą jest, nie wiem, logistyka e, tradycyjna, czyli, czyli przyjęcie, składowanie jakiejś operacji wyjściowej i wysłanie towaru, ale chcemy na przykład pomierzyć, wprowadzić master datę, zmierzyć cały towar. To jest duży projekt, on będzie trwał powiedzmy trzy miesiące. Możemy jedną, dwie czy trzy takie osoby zaangażować, dać im kawałki odpowiedzialności i sprawdzić, jak oni sobie z tym poradzą. Czyli po kawałku przekazujemy im troszeczkę, żeby oni próbowali. Idziemy dalej. Kolejna, ostatnia rzecz, kiedy mamy te relacje pracownicy operacyjni, kierownicy pierwszego rzędu, czy też kierownik magazynu, to kierownik powinien sam szukać takich miejsc, w których może ludziom te kompetencje podnosić. Poczynając od takich najprostszych, które się powiedzmy dzieją często z automatu, ale one wynikają tak naprawdę z potrzeb firmy, a nie potrzeb rozwoju pracownika, czyli nie wiem, uprawnień na wózki. Poprzez szkolenie na przykład z arkuszy kalkulacyjnych, czy też z całego, niech będzie pakietu Office, czy też dowolnego, którego używacie, aż po na przykład rozwijanie uprawnień w ramach systemu W M S, czyli szkolenie na kluczowych użytkowników, nadawanie kolejnych uprawnień, czyli rzeczy, które zwyczajowo robił, nie wiem, kierownik magazynu, czyli potwierdzanie inwentaryzacji, potwierdzanie prawidłowych przyjęć, kasowanie zadań, dodawanie zadań, czy też kierowanie jakichś zadań, żeby to taka osoba mogła robić w ramach rozwoju swoich kompetencji na magazynie. Czyli reasumując, jeżeli chodzi o pracowników operacyjnych, po pierwsze słuchamy, bo tam jest najwięcej wskazówek.
Po drugie, reagujemy, kiedy są jakieś konflikty, niedopowiedzenia, problemy, na które jeżeli nie będziemy reagować w dłuższym czasie, to te osoby po prostu odejdą, albo z hukiem, albo po cichu, ale odejdą. I trzecia rzecz, sami kreujemy możliwości, żeby tych pracowników rozwijać, czyli wyprzedzając ruchy, zanim ktoś powie, że w tej pracy mu się nudzi albo w tej pracy nie ma rozwoju, to my kładziemy przed nimi czyste kartki, które oni mogą zapisać swoimi nowymi umiejętnościami i my im pokazujemy, że w tej pracy mogą się rozwijać. Przechodzimy sobie piętro wyżej, czyli na poziom kierowników i patrzymy teraz z pozycji dyrektora. W jaki sposób dyrektorzy powinni dbać o to, żeby ich kierownicy się rozwijali, żeby ich kierownicy nie odchodzili. To tu jest już trochę inaczej, jest już trochę inna świadomość. Oczywiście dalej będziemy mieli ten feedback, czy też pre-feedback, a właściwie informacje idące od tych kierowników, natomiast tu już częściej one są w jakiś sposób ukonstytuowane, one się dzieją, ponieważ mamy różne spotkania, więc tak czy siak my w kontakcie ze swoimi kierownikami najczęściej jesteśmy, ale jeżeli kierownik nie ma nic do powiedzenia, na każdym spotkaniu jest apatyczny i tylko ewentualnie dokańcza kwestie innych pracowników, ewentualnie przytakuje, czy też neguje, nie do końca wiedząc, o czym się mówi, no to jest dla nas jakiś sygnał alarmowy, ale my nie mówimy w tej chwili o tych kierownikach, z którymi mamy problem, tylko w, o tych kierownikach, którzy są talentami, którzy się mogą rozwinąć w gwiazdy w naszej organizacji. I teraz co przeszkadza kierownikom, jeżeli my patrzymy na to z poziomu dyrektora, albo inaczej, kiedy my patrzymy jako kierownik do góry na naszego dyrektora, to jakie kierownicy mają problemy? Problemy mają takie, że ich inicjatywy, nawet jeżeli są przemyślane i są przygotowywane, nie są wysłuchiwane, albo co gorsza, czasami są wysłuchiwane i są przedstawiane przez dyrektorów jako swoje pomysły. No to już jest tragedia i nieporozumienie. Sami wiecie, że to powoduje do szybkiego wypalenia i e, bardzo łatwo jest już z takiego miejsca podjąć decyzję o zmianie miejsca pracy. Czyli my na pewno jako dyrektor nie możemy wykorzystywać swoich kierowników jako takich e, pracowników dołowych, którzy wykorzystują swoje, nie wiem, siłę swoich mięśni, siłę swojego umysłu, żeby wykonać najcięższą pracę, za którą my będziemy zbierać frukta. Czyli pierwsza rzecz jest taka, że kierownicy, którzy mają inicjatywę, oni muszą być w taki czy inny sposób doceniani i też w pewien sposób promowani. Czyli jeżeli ja jako dyrektor idę na zarząd i przedstawiam jakiś pomysł, który logistyka chce realizować i ten pomysł powstał w gabinetach, w komórkach czy też w kanciapkach kierowników, to oni na tym pierwszym slajdzie czy na ostatnim slajdzie powinni się znaleźć. Powinno być powiedziane: mój kierownik taki plus mój kierownik taki, podali pomysł, ja jako dyrektor go sprawdziłem, naniosłem jakieś poprawki, czy coś zanegowałem, czy coś zaaprobowałem, przychodzę tutaj do Was z konkretną propozycją, ale musimy wiedzieć, że to jest praca zespołowa i wyszło od tych ludzi.
I to jest klucz programu. To jest klucz programu do zarządzania kierownikami. Jeżeli kierownik ma inicjatywę, a ty w żaden sposób nie tylko tej inicjatywy nie chcesz rozwijać, nie tylko go w tym nie budujesz, ale jeszcze tak jakby dalej nie idzie informacja o tych jego dokonaniach, nieważne czy one są duże czy nie. Chodzi o to, że stanowisko kierownicze jest stanowiskiem, na którym pracownik pracuje samodzielnie, ma już pewne pomysły, często ma wykształcenie, często ma doświadczenie wieloletnie i bardzo często to nie są przypadkowi ludzie, więc warto ich słuchać. Oczywiście, jeżeli jest tak, że na dziesięć pomysłów osiem jest złych, to jest praca, którą my musimy z nimi przepracować i znowu to nie jest temat na ten odcinek o gwiazdach, tylko to jest problem zarządzania kadrą kierowniczą, ale jeżeli mówimy o jednostkach, które się wybijają i które zgłaszają takie inicjatywy i które z takimi inicjatywami do nas przychodzą, no to my nie możemy tego zostawiać bez rozpatrzenia i też bez wspomnienia o tym, kto był autorem. Druga rzecz, i ona będzie zależeć zawsze od wielkości organizacji i też od budżetu, który organizacja przeznacza na jakieś takie działania, powiedzmy, prorozwojowe swoich pracowników, ale na poziomie kierowników my już powinniśmy mieć przygotowany ten pakiet. O ile jeżeli mówimy o magazynierach, to często jest taka sytuacja, że niezależnie co nie położymy na stole, to nie ma chętnych, to jeżeli chodzi o kierowników i umożliwimy im zarówno naukę języków, naukę już zaawansowaną, powiedzmy, z tych pakietu, pakietu Office, żebyśmy zrobili szkolenia z wykorzystania teraz aktualnie, nie wiem, narzędzi sztucznej inteligencji, czy, czy bazodanowych, czy też pogłębione z systemów jakichś E R P, którymi zarządzamy już na pewno na tym poziomie key usera, no to tutaj już chętnych będziemy mieć. Tylko to musi być położone na stole. Najgorsze, co może być, to zrobić kogoś kierownikiem i przykryć go czapką, czyli nic do góry już nie widać. Stanowiska dyrektorskie są zamknięte na zawsze, bo to już jest inna liga. Czyli to, co wcześniej mówiłem o tym budowaniu takiej bariery pomiędzy pracownikami biurowymi a magazynowymi, podobnie bywa na tym poziomie pomiędzy dyrektorem a kierownikiem. Dyrektor to nie jest jakby gwiazda światowa z innej ligi, a często niestety kierownicy tak uważają, że stanowiska dyrektorskie to są już stanowiska tak jak w wojsku starszych oficerów i generalnie to, co w dół, to, to jeszcze nie jest kadra menedżerska. Otóż jest. I z tej kadry menedżerskiej dobrze by było, żeby się wykluwały kolejne kadry dyrektorskie, a nie żeby było tak, że wszystkie nawet najbardziej wartościowe osoby mogą dojść maksymalnie do poziomu kierownika własnymi kompetencjami i ambicją, natomiast stanowiska dyrektorskie są obsadzane według jakiegoś klucza rodzinnego czy też po znajomości, tak? Czyli podsumowując ten kawałek, jeżeli chodzi o kierowników, pierwsza rzecz to jest korzystanie z ich wiedzy, ale też Następnie przedstawianie ich jako współautorów rozwiązań, które de facto oni współtworzyli lub wręcz tworzyli. Jeżeli tworzyli, a my mieliśmy tylko dajemy do tego pieczątkę, to tak to powinno być powiedziane, że taki kierownik to wymyślił. Ja uważam, że to jest dobry pomysł. Oczywiście dyrektorom często nie tyle, że godność nie pozwala, tylko no jeżeli dyrektorzy powiedzmy dość losowo trafili na stanowisko, to się też obawiają, że jeżeli mieliby pod sobą kierownika, który jest kreatywny i z kolei na dziesięć pomysłów logistyki osiem będzie tego kierownika i to tych dobrych i dwa średnio będą od dyrektora, to ktoś się zacznie wyżej zastanawiać, kto tutaj nosi spodnie. Więc czasami dyrektorzy po prostu, tak jak wszyscy inni ludzie, się boją. Natomiast ja mówię o tym, co my powinniśmy zrobić, żeby talenty z naszej firmy nie odeszły. Czyli zawsze dajemy współautorów, wysłuchujemy, promujemy. Ważne jest, że jeżeli ja jestem dyrektorem i mam trzech, czterech, siedmiu kierowników, to ja w moim interesie jest, żeby każdego z nich wypromować. To powinno działać trochę w ten sposób, jak doktorzy mają swoich doktorantów, czyli to powinno działać nobilitująco. Im więcej kierowników wyżej zajdzie w hierarchii całej organizacji, to jest dla nas splendor, to nie jest dla nas zagrożenie. Jeżeli my jako dyrektorzy się boimy kierowników, to my nie dorośliśmy jeszcze do tego stanowiska i nie powinniśmy w ogóle go zajmować, bo to nie jest miejsce dla nas. To jest podobna zasada jak ta, że imigrant bez języka i żadnych umiejętności zabierze ci pracę. No jeżeli taki człowiek ci zabiera pracę, no to ile ty potrafisz, że się tego boisz? Tak naprawdę i nie wchodźmy tu w tematy polityczne, bo dobrze wiemy, co się dzieje. Też oglądam wiadomości i mamy mieszane uczucia, natomiast nie chodzi tu, żeby teraz się zastanawiać, czy imigracja jest potrzebna, czy nie jest potrzebna. Póki co w Polsce rąk do pracy brakuje. Ja wiem, że są głosy na rynku, że nie można znaleźć pracy, natomiast z drugiej strony ja pracuję na tym rynku i wiem, że pracowników jest znaleźć równie ciężko, więc coś tu jest nie tak. Jest jakaś nierówność. Wcale nie jest tak, że pracownicy z zagranicy przychodzą za niższe stawki i zabierają pracę Polakom, bo niestety albo stety te stawki są podobne, o ile nie wyższe, jeżeli weźmiemy opłaty agencyjne. Ale to jest na osobny odcinek, jak będziecie chcieli, to mógł zrobić cały odcinek o temacie, o temacie imigracyjnym. I przechodzimy sobie kolejny poziom wyżej, czyli do dyrektorów. I uwaga, z dyrektorami sprawa jest relatywnie najprostsza, dlatego że są to wyższe stanowiska menedżerskie, na których ludzie posiadają już udokumentowane wykształcenie, sukcesy zawodowe, są osobami, które niejedną rzecz zazwyczaj w takiej firmie, ewentualnie w tej branży osiągnęły, jeżeli nawet nie w tej, bo ich zatrudniliśmy z podobnej branży, no to już nie są osobami anonimowymi. Nie zdarza się, żeby osoba bez doświadczenia zaczyna na stanowisku kierowniczym.
Chyba że jest to firma rodzinna i po prostu taka jest strategia właścicielska. Co z kolei oznacza, że my rozmawiając z dyrektorami w bardzo bezpośredni sposób możemy powiedzieć, że my od nich oczekujemy konkretnych informacji, czego oni potrzebują do realizacji nie tylko swoich zadań, które przed nimi stawiamy, ale też do realizacji, nie wiem, swoich pasji, ambicji i rozwoju. I my oczywiście z poziomu zarządu, z poziomu właścicielskiego musimy, musimy sobie ważyć, co jest możliwe, co jest niemożliwe, bo ten koncert życzeń naprawdę bywa długi. Znam takie firmy, gdzie dyrektorzy mieli naprawdę szalone <laughs> pomysły i szalone potrzeby. Co ciekawe, niektóre były spełniane, ponieważ na przykład taki dyrektor handlowy robił osiemdziesiąt procent, odpowiadał ludzie pod nim za osiemdziesiąt procent obrotu firmy i naprawdę mógł sobie stawiać tą poprzeczkę wysoko, wysoko. No ale to są jakieś takie, powiedzmy, absurdalne rzeczy i pojedyncze przypadki. Natomiast jeżeli chodzi o dyrektorów, to już tu możemy powiedzieć, to nie są małe dzieci. To już są ludzie, z którymi możemy usiąść i powiedzieć, słuchajcie, wiecie, jakie w tej pracy są widełki, każdy jest po jakichś tam negocjacjach, czy pracujecie na etatach, czy pracujecie na B dwa B. Jedną kwestią jest pieniądze, tu się możemy zawsze umówić. Oczywiście większy bonus, to są, to są opcje na akcje. Tutaj naprawdę, żeby zrobić dobrze takiemu dyrektorowi, jest bardzo wiele ścieżek, żeby się dogadać z dyrektorem, też jest dużo łatwiej, ponieważ mówię, jest to osoba, która startuje z innego poziomu, to nie jest walka, jak to się mówi, o życie czy o chleb, tylko o to, o to, czy będzie auto z segmentu D, czy z segmentu E, czy tam C, czy B, czy cokolwiek. Więc tutaj jest dużo łatwiej. Poza tym my też możemy, mówię, pewnych rzeczy wymagać. Tutaj nie powinno się zdarzać, że przyjdzie do nas dyrektor z zaskoczenia i on się zwolni, bo on powie, że on od trzech miesięcy czy od pięciu miesięcy źle się czuje w tej firmie. Pewnie, że są takie firmy, gdzie dyrektorzy też na przykład w gronie rady dyrektorów są tłamszeni, nie mają głosu, czy też na przykład właśnie dyrektorzy logistyki. Jeszcze do niedawna tak było często, teraz już jest rzadziej, że dyrektorzy logistyki jako ten taki dostawca wewnętrzny pewnej usługi i, i szef takiego działu kosztotwórczego nie miał nic do powiedzenia, że ważniejsze były zakupy, ważniejsza była sprzedaż, ważniejszy był marketing, I T, wszyscy byli ważniejsi, tylko nie ten szef logistyki, do którego były wszystkie piłki kierowane, natomiast on żadnej nie mógł odbić. Teraz to się oczywiście zmienia, na szczęście jest większa świadomość kosztowa, wiadomo, gdzie ten pieniądz leży, od kogo to zależy, więc te rzeczy się wyrównały, co nie zmienia faktu, że w grupie dyrektorów oczywiście też trwają wieczne podgryzanki, kopanko po kostkach i tak dalej, to też są ludzie. Natomiast tamtych problemów jest mniej. Po pierwsze, dyrektorów jest mniej, jeżeli masz kilkaset osób, to dyrektorów będziesz miał raptem kilku, kierowników możesz mieć już powiedzmy kilkunastu czy tam dwudziestu, natomiast dyrektorów pewnie będziesz miał kilku, maksymalnie kilkunastu, więc to jest mniejsze grono, mówię. Po drugie jest to grono ludzi bardziej doświadczonych, więc oni są też bardziej przewidujący. Tutaj bardziej się musimy skupić na tym, żeby ci dyrektorzy w jakiś sposób chcieli się wiązać z tą firmą. I nie przez owocowe czwartki, które nikogo nie obchodzą, ale właśnie albo przez taki system uwalniania, rozdawania im akcji, żeby stawali się po części też współwłaścicielami na przykład spółki. To jest bardzo dobry pomysł, bardzo dobrze się sprawdza. Ze znajomymi w grupach networkingowych często się ten temat pojawia, przysłuchuję się tym dyskusjom. Ja nigdy takich opcji na akcje nikomu nie dawałem, ale jak słucham kolegów, którzy takie rzeczy robią, to mówią, że efekty są bardzo dobre i zresztą jakby też materiały, które można znaleźć czy w bibliotekach, czy w sieci, mówią o tym, że pracownicy, wszelkie badania pokazują, że jeżeli mogą się stać nawet w małej części współwłaścicielami podmiotu, to jest zupełnie inna praca. Tak jakby to była praca na swoim, de facto jest, ok, w małym kawałku, natomiast nigdy nie wiesz, do, do jakiej, do jakiej kwoty te akcje mogą pójść. Oczywiście one narastają na przykład z wysługą lat, więc to, co, na co my musimy zwrócić uwagę w pracy z dyrektorami, w ogóle ze starszym managementem, to już jest mental, to już jest takie wyczucie, czy my jesteśmy w stanie ich w tej firmie zatrzymać, czy oni chcą iść z nami, ale też musimy od nich wymagać, że jeżeli to nie jest to miejsce, bo to nie musi być tak, że to jest nasza wina, że to jest firma wina, firmy wina albo dyrektora wina. Nie musi być tak. Po prostu przez lata pracy, powiedzmy, ktoś pracuje u nas dekadę czy dwie dekady, on się mógł wypalić, mogło mu się zmienić coś w rodzinie, po prostu mógł zacząć mieć, nie wiem, nową pasję, którą musi realizować nad morzem, a akurat pracujecie w Zakopanem. Mogło się wydarzyć wiele rzeczy, natomiast to, czego my oczekujemy od dyrektorów, to jest ta informacja odpowiednio szybko. Jeżeli jesteś szefem jakiegoś ważnego departamentu, to daj mi znać trzy miesiące przed tym, zanim odejdziesz. Na szczęście mówię, rzadko się spotyka dyrektorów tak nieodpowiedzialnych i niekompetentnych, którzy znikają z dnia na dzień. Na tym poziomie to nie jest problemem. Problemem jest utrzymanie zaangażowania, takiej higieny psychicznej, czyli tego, że muszą łączyć realizację celów z, tak jakby z też pewnym podejściem i etyką pracy. To są jakby dwie strony, albo inaczej, to jest jedna strona tego samego medalu, a z drugiej strony muszą no, też w pewien sposób się realizować, bo jeżeli się nie będą realizować, to czy będzie to po nich widać, czy nie będzie tego po nich widać na pierwszy rzut oka, to oni będą chcieli odejść, tak? Przez różne sytuacje, przez jakieś takie mikrostarcia, kropla drąży skałę i oni mogą chcieć odejść. Także tak to wygląda mniej więcej. Musimy w firmie zawsze brać pod uwagę zdanie pracowników, poczynając od tych najmniejszych, najmłodszych stażem, o tych, którzy potrafią najmniej, o tych, którzy się rozwijają, czyli przy magazynierach, przy operatorach na niskich szczeblach mamy najwięcej robotów, dlatego że oni są tak jakby najbardziej niestabilni, są najbardziej nerwowi, są też często najmłodsi. Najłatwiej jest im podjąć jakby decyzję o zmianie pracy z dnia na dzień, czyli w piątek się pokłócicie i on w poniedziałek nie przyjdzie.
Jest ich też najwięcej, czyli procentowo no, musi wypadać najwięcej problemów na takich magazynierów w logistyce, to po prostu jest ich masa. Jeżeli chodzi o kierowników, zmieniamy już trochę podejście, trochę więcej doświadczenia, trochę więcej lat, trochę więcej kompetencji, inne wyzwania. Tutaj musimy pilnować, żeby ci kierownicy chcieli pracować nie tylko na swój, ale właściwie na nasz, na jakiegoś takiego działu, na wydziału, na magazynu sukces. Żeby to robić, to my ich musimy doceniać. To jest kluczowa funkcja. I w drabince, jak idziemy na górę, duża samodzielność, duża odpowiedzialność, duże pieniądze wśród dyrektorów, ale też popadanie w marazm, poczucie zerwania, zerwania więzi z firmą, poczucie znudzenia i tak dalej. Więc tutaj bardziej stawiamy na motywację. Więc mamy trzy takie poziomy. Jeżeli uważacie, że trzy to za mało, powinienem mówić pięć albo pięćdziesiąt pięć, to dajcie znać. Rozwiniemy to szczegółowo. Jeżeli mamy rozwinąć coś innego, to dawajcie znać. Jak wiecie, tak jak powiedziałem na początku, ten odcinek był inspirowany właściwie właśnie rozmowami, które na różnych platformach się dzieją, więc tego się trzymajmy. Jeżeli ludzie będą podawać mi kolejne tematy, będziemy o nich rozmawiać. Co najmniej dwa jeszcze są na widelcu. Jeden to jest, ktoś prosił o to, żeby trochę więcej powiedzieć o magazynie manualnym, więc jeżeli kogoś to interesuje, to niech jeszcze potwierdzi mi kilka osób. Czyli chodzi o to, że jak nie magazyn jest automatyczny, to żeby bardziej rozwinąć kwestię, co można zrobić w takim magazynie, który jest dopiero przed W M S-em i te operacje no, są bardziej z kartkami i tak dalej, jakie rzeczy tam można zrobić. Jeżeli Was to interesuje, to dajcie znać. Drugi temat to był z LinkedIna na temat zarządzania dostawami kurierskimi, w jaki sposób organizować duże ilości paczek, czyli mam bardzo dużo przyjęć od wielu, od wielu kurierów, których nie jesteśmy w stanie awizować, więc to też jest temat na tapecie. Jakby ktoś chciał, to też go podbicie, o których sobie możemy porozmawiać. Były jeszcze jakieś inne poboczne, ale to mam gdzieś zapisane i będę na to patrzył, czyli jak dacie jakieś dobre pomysły, to nagrywamy, jeżeli nie, no to nagrywamy to, co akurat przyjdzie mi do głowy. Także dziękuję bardzo za dzisiaj. Pozdrawiam serdecznie, subujcie, lajkujcie podcasty, YouTube, LinkedIny, cokolwiek, TikToki i dziękuję bardzo. Cześć.